Jak uruchomić kalkulator zmiany formy opodatkowania z ryczałtu na skalę w Rachmistrzu G T? Zgodnie z przepisami tzw. Polskiego Ładu dwa zero przedsiębiorcy, którzy od początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zdecydowali się na rozliczanie ryczałtem, mogą po zakończeniu roku zmienić decyzję i rozliczyć się według skali podatkowej, składając za dwa tysiące dwudziesty drugi rok P I T trzydzieści sześć. Decyzja ta jest dobrowolna i powinna opierać się na analizie, gdyż nie każdemu przedsiębiorcy opłaci się ten manewr. Aby ułatwić użytkownikom Rachmistrza G T decyzję w tej sprawie, w wersji jeden siedemdziesiąt cztery pojawił się kalkulator opłacalności zmiany formy opodatkowania. Możesz go uruchomić z górnego menu narzędzia. Na początek wybierz wspólnika, dla którego zostanie przeprowadzona kalkulacja. Po zatwierdzeniu otwarta zostaje domyślna przeglądarka internetowa, w której prezentowane są wyliczenia. Pierwsza część kalkulatora to zestawienie przychodów osiągniętych w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w podziale na poszczególne stawki ryczałtu. Zarówno w tym miejscu, jak i pozostałych sekcjach formularza pola kwotowe można ręcznie edytować. Kolejna sekcja to symulacja kosztów, jakie znalazłyby się w K P I R za dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Kalkulator sprawdza zapisy w ewidencjach księgowych, które mogą generować koszty i wykazuje ich sumaryczne wartości w kolejnych polach. Prezentowane są tu między innymi zapisy z ewidencji V A T zakupu, amortyzację środków trwałych czy naliczone składki Z U S na ubezpieczenia społeczne. Dodatkowo w sekcji opcje można podać ilość posiadanych dzieci, a także zaznaczyć ewentualne rozliczanie ze współmałżonkiem i podać dochód współmałżonka. Na podstawie wartości z formularza w sekcji podsumowanie program prezentuje przewidywany zysk lub stratę, jakie przyniosłaby zmiana formy opodatkowania w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Wyliczone wartości są jednak wyłącznie symulacją i należy je traktować informacyjnie.